Przyciągnij do życia to, czego pragniesz. Wybierz miejsce, gdzie nic nie będzie ci przeszkadzało, gdzie czujesz się bezpiecznie. Usiądź wygodnie, tak, żeby czuć się komfortowo. Odpręż się, ale trzymaj kręgosłup wyprostowany. Zamknij oczy. Weź powoli głęboki wdech. Tak jakbyś przyjmował dobro do swojego ciała. Teraz powoli wypuść powietrze pełne zanieczyszczeń z twojego wnętrza. Rozluźnij po kolei wszystkie części swojego ciała. Świadomie wędrując umysłem do każdej po kolei. Od stóp, rąk, mięśni, przez serce do umysłu. Oddychaj spokojnie. Wdychaj dobro. Wydychaj balast. Wydychasz i zrzucasz go z siebie. Jesteś odprężony i sięgasz do swojego serca po swoje największe pragnienie. Zdefiniuj je. Widzisz to już? Przyjrzyj się temu swoim sercem. Zrób wdech, który da ci siłę do pracy z umysłem, który pomoże ci to pragnienie zmaterializować. Teraz zrób wydech, aby wyrzucić wszystkie swoje wątpliwości. Skup swoje ciepłe i bezpieczne myśli wokół tego, czego pragniesz. Twoje ciało jest przekaźnikiem. Głęboki wdech ładuje twój wewnętrzny akumulator, aby dać napęd do realizacji pragnienia. Wydechem oczyść obraz celu, aby nic go nie zakłócało.
Poczuj, jak energia rośnie w tobie, jak każdy wdech zwiększa szansę na spełnienie pragnienia. W swoim umyśle wyobraź sobie siebie w sytuacji, w której twoje pragnienie się wypełnia. Jesteś tam, czujesz pełnię szczęścia. To jest namacalne i realne. Wdychaj ten stan całym sobą. Wydychaj zanieczyszczające obraz myśli. Niech stanie się czysty i klarowny, bez żadnej skazy. Właśnie teraz umysł jest gotów na to, aby zrealizować pragnienie serca. Twój spokojny oddech oczyścił drogę. Bądź jednością ze swoimi myślami. Twoje wyobrażenia są realne i namacalne. Poczuj, że możesz wszystko. Spokojnie, głęboko oddychaj. Poczuj narastającą moc sprawczą swojego umysłu. Poczuj wdzięczność za tę moc. Utrzymaj to na rosnącej fali twojej wewnętrznej energii. Poczuj radość z tego, co się właśnie dzieje. Wdychaj te wibracje. Przy wydechu oczyszczaj ciało i umysł powoli i świadomie. Każdy wdech zbliża cię do celu. Każdy wydech oczyszcza. Otwórz się na pomoc wszechświata. Nie osądzaj. Pozwól czasowi upłynąć. Stań się jednością ze swoimi myślami. Pozwól, aby twój umysł poprowadził twoje działania tak, aby serce mogło się cieszyć z upragnionego, spełnionego marzenia. Dostrzeż możliwości, jakie daje ci świat. Bądź uważny. Wszechświat wysyła ci sygnały i stawia kierunkowskazy. Teraz każda chwila będzie cię zbliżała do twojego celu. Zmieniając siebie, zmieniasz rzeczywistość. Bądź czystą energią. Bądź czystym światłem.
Przyjmij dary, jakie Wszechświat składa Ci w podziękowaniu za Twoją pozytywną energię. To dzieje się już, właśnie w tej chwili. To nie jest jakaś odległa przyszłość. Przeszłość już nie istnieje. Energia, jaką masz w sobie, ma ogromną moc sprawczą. Podejmij działanie, które dyktuje Ci serce. Powoli otwórz oczy. Po zakończonej medytacji wracaj do tej myśli wiele razy w ciągu dnia i zaufaj sobie. Wszechświat podsunie Ci okoliczności, aby Twoje pragnienie zmaterializować. Pojawi się synchroniczność zdarzeń. Twój umysł jest gotów na przeznaczenie. Odważny, spokojny, bez lęku. Jesteś gotowy. Dziękuję Ci za Twoją obecność na tej medytacji. Przesyłam Ci moje pozytywne wibracje. Dzięki za dziś i do zobaczenia.